A dzień dobry. Dzisiaj tak na szybkości muszę dograć, że Czesiu Mapping napisał dziewięć minut temu. Dawaj kontynuację serii, opłaca się Katron, zobaczymy jak... E, zobaczcie jak z The Escapists. No damy mu łapkę w górę, żeby nie było. No ta seria ostatni raz była, tak jak tutaj widzicie, sześć lat temu. I najprawdopodobniej zobaczymy, tak myślę, że w piątek, sobotę powinniście mieć z tego już odcinek, ale nie chcę po- powiedzieć, czy na pewno z tego, czy z czegoś innego, więc do... zapraszam do oglądania filmu.
Siemaneczko, dzisiaj powracamy do starej, kultowej gry Kingdom Rush. Zapytacie się, Katron, ale ta seria była sześć lat temu, dlaczego chcę się kontynuować? Ja powiem wam wprost, że jak zobaczyłem tą serię na moim kanale, to włączył mi się ta, takie tęsknienie za dawnymi grami. Jak to się kiedyś grało, tyle, tyle, robiło się takie poradniki, mało co się wybijało, ale z drugiej strony różne osoby, pyk, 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 wiecie o co chodzi. Ostatnim odcinkiem był boss. Na razie tylko zrobiliśmy klasyka. No a my teraz lecimy dalej z Cold Step Mines. Ta mapa jest taka specyficzna, bo wiadomo, że mamy nowy ten, że taka specyficzna, że jak pójdą to, to mogą albo tędy, albo tędy. I mnie to trochę niepokoi, bo zawsze robiłem takie serie, że nagrywałem do końca, a to tak przerwałem, no i, no i nie wiadomo co dalej zrobić. Tutaj sobie ogarnę, co mam ogarnąć. Dobrze jest, tutaj sobie pyk, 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 pyk. Tutaj sobie zrobimy w taki sposób, to sobie ulepszymy. Yy, tu zrobimy sobie bombę. Tu zrobimy sobie w taki sposób. No i tu na razie jest pierwszy z szesnastu wave'ów, czyli jakby to powiedzieć po polsku takich, jak to się mówi po polsku, że masz, a po prostu te dany poziom, o, że masz drugi poziom, trzeci poziom, czwarty poziom i my mamy tu poziomów tych fa fal, o, fale, fale, fale. Jest ich szesnaście, więc my sobie postawimy tą bohaterkę tutaj. Na razie to tam y, ten, zobaczymy, którędy pójdą, sobie tu położymy. No dobrze, że tędy, bo chociaż tutaj sobie ulepszymy, o.
Tutaj widzicie, sobie zbliżymy. Tutaj macie ninja takiego, żeby nie było. Tu już macie wcześniej tam wszystko pokazane, co i jak, dlaczego i tak dalej, więc tu sobie następną falę zrobimy. Pójdzie tutaj, żeby miała jakieś tam szanse na zwycięstwo. Na razie tego nie używamy, bo to jest bardzo dobre z tego względu, że to jest na taką większą falę i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Więc sobie na razie, o, trzeba będzie powiększyć. Na razie to, to, to niech tu zostanie, to weźmiemy ją trochę tutaj, to sobie zrobimy w taki sposób. Yy, I co? Na razie wszystko jest w porządku. O, tutaj strzelają, żeby nie było, drugi poziom. Dobra, to my już lecimy z następnym, tutaj sobie ulepszymy. Mm, nie teraz. Tutaj, o, położymy w taki sposób. Dobrze, że ma, wziąłem tą, co strzela, bo dzięki temu jakoś tam, o, trochę mi pomoże. Trochę jakoś tam w miarę git pójdzie. Żeby nie było takich, o Jezu, potrójna fala. A dobra. Lecimy, jak zostanie z dwóch czy z trzech, to tutaj o, pyk. No i teraz się przyda. Troszeczkę piesków zlikwidujemy. Tutaj można ulepszyć, żeby nie było. Bardziej położymy sobie bardziej w tą stronę, żeby nie było. Tutaj idą wilki. Ojej, oj, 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 oj. Dobra. Idziemy bardzo dobrze, powolutku, powolutku, bo na razie yy, na razie idziemy dobrze, bo poszliśmy z najprostszym trybem, nie medium, nie hard, tylko easy, żeby wam pokazać, że... Oho, co, o co chodzi? Zaraz, a, idą. O co chodzi? Trolle, okej. Yy, bardzo duży damage, yy, regeneracja, speed taki nawet git, ale nie wiadomo, kto wali ich naj... O Jezu, jeszcze... A, no nie, dlaczego tu idą? Przez to... Dobra, robimy w taki sposób, żeby to było. Tu trzeba będzie ulepszyć na razie tą górę, bo tam najwięcej zadają. No i jakoś idzie, więc nieźle. Tutaj sobie ją położymy ją tutaj. O, żeby... Albo bardziej tu, o, żeby mogła... Oj, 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 tutaj kolejny problem. A na razie nie jest źle. Tutaj, o, zginął. No, możemy następny tutaj, o, dlatego mają dużo damage'a. W razie, a, nie mam tu żadnych tych dodatkowych. No to lipa jest, lipa, lipa. Dobra, tu sobie ulepszymy. Postaram się tak jakoś mądrze zagrać. O.
I jakoś poszło, poszło, bardzo dobrze. Siódma szesnastu fal. O nie, następny. Idą następny. Może byśmy to ulepszyli. Jeszcze zostało nam dwa pola, to sobie zrobimy na co innego. Sobie klasykiem pójdziemy na, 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 na górę. No nie jest źle. Czy będzie gorzej? I wiadomo, że to dobrze pomaga na... Dobra, lecimy następną falę, bo to już zaraz będzie koniec. Tutaj sobie ulepszymy, tutaj mm, byśmy mogli sobie położyć szczelnicę, tutaj byśmy zrobili kolejne kabum i jakoś by to poszło. Tutaj już mamy na wszystko, o nie, szybsze są. Nieźle. Następne to jest tutaj białe wilki. Szybkie są. Jakiś tam średni damage. I taki nawet średni dystans. To już następne. To pójdzie tu. No trzeba ją wbić, no chociaż tam piąty czy dziesiąty, bo jakoś szybko pójdzie, więc. A wiem, że dużo tych jest problemem. Tych, tych, tych. Dobra. To sobie ulepszymy. I teraz musimy ulepszyć to, żeby było na większą, większą skalę. Trzeba to, to i to ulepszyć. Na razie sobie ulepszymy tutaj. Mamy już dziewiątą yy, tą falę z szesnastu. Następną bierzemy. O, mamy, mamy pomocnika nad. O nie. Oni są denerwujący. Trzeba ulepszać. To i będziemy zostawiać. A sto sześćdziesiąt. Tutaj nic nie mam, żadnych tych. Ale dużo kasy dają, więc jest git. Dobra, ona jak pójdzie tu, będą wtedy sfokusowanie na psa. Dobra, jeden. Drugi. No i ci najgorsi zostali, czyli na razie musimy sobie odpuścić, bo ciężko ich jest w ogóle pokonać.
Dobra. Jest git. O, walka łuczników z łucznikami, no nie. Dobra. Lecimy dalej. Będziemy dalej ulepszać. Żeby w razie... O Jezu. Chryste Panie. Ci to też są dobrzy. Mam dużo punktów H P, więc... Ale nie źle, więc... Mogło być gorzej. Gdzie idzie? Tu idą, no to idzie tutaj. Nasza pomoc. Nie jest źle. Tutaj o, ulepszymy. Jeszcze tu ci zostało. Ale to na razie nie jest źle. O. To jest fantastycznie. Idzie tu. Tu. Dobra, jest git. Jakoś idzie. Śmieć. Pyk, pyk, pyk. O, jest. Idzie tu. Tu, tu, tu. To sobie ulepszymy, a jeszcze to trzy. To jest gitara.
Ty jesteś w domu?
No. Od niedawna.
Może cię nie ma.
Przyjechałem niedawno. O Jezu, Chryste Panie.
Słuchaj. Pójdziesz, oddasz te pieniądze na stację. Oddasz trzy złote, nie wiem, chleb chyba trzeba jakiś kupić.
Mhm.
Skoczyłbyś.
Dobra.
Ale Krzyśkowi powiedz, że tata odda.
Mhm.
Taki ma niski, gruby. Tylko jeden tak.
Dobra, lecimy z następną pacją. Cholipka. Co? No nie. Ale, dobra, na razie jest dobrze. To jest tak, jak miało być. Tutaj goldzik się zgadza. O, kolejne. Tutaj na razie będzie git i to byśmy ulepszyli. Nie jest na razie źle nawet. Tu leci. Dobra, na razie to zostaje tu. A gobliny pyk, pyk, pyk.
Hmm. Nieźle. Tutaj wszystko idzie zgodnie z planem. Trzeba tylko na razie chwilę poczekać. Dobra. Ulepszamy. Byśmy ulepszyli, nie wiem co jeszcze. Tu byśmy... O! Teraz to byśmy wzięli. Ale coś! Tu byśmy wzięli truciznę, a tu byśmy wzięli zasięg, żeby było w miarę gites. W miarę. Dobra, lecimy z następną. Nie wiem, co to jest. dwadzieścia procent damage. Dobra, weźmy, spróbujmy. Pach. Ale działa, ty, dobra. Tu będzie trucizna, tu będzie strzelanie i będzie git. O, to weźmy tą tu.
Calm and careful.
Bo to będzie lepiej. I dwieście trzydzieści, dobra. I tu byśmy wzięli, gdzie to jest poison. Tu byśmy wzięli ten poison, byłby lepszy.
Give me a target.
Ona jest tu. No, no, no. Nieźle. Ostatnia fala, elegancie. Dajcie dwieście pięć. Teraz. O nie. Oj, oj, oj. Tu, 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 tu. Dobra. O, ale elegancie, jakoś idzie. Mamy tylko na razie to, więc jest słabo. No tu byśmy mogli jeszcze to ulepszyć, ale w sumie... A dawaj, lecimy. Trzeci. No i mamy kolejnego achievementa. Nie spodziewałem się tego, ale na razie jest dobrze.
If it bleeds, I can kill it.
Jest dobrze. Tu sobie ogarniemy w taki sposób. Tu, o, możemy rycerzy. No, jakoś idzie powolutku. Tu na razie nie. Tu mamy to w taki sposób. W taki sposób. No i git, tak to się prezentuje. Wygraliśmy na trzy gwiazdki, aż jestem zadowolony z tego powodu. Yy, I co? Mamy trzy gwiazdki. Następna mapa jest lodowy pas. Zaprezentuję, jak to wygląda. Mamy tu następne dwa odblokowane. Mamy raz, mamy dwa i tu jeszcze mamy. A to możemy odblokować, to zarąbiście, ale to już będzie w następnym odcinku. I dzisiaj, dzisiaj sobie tylko jeszcze tutaj weźmiemy i weźmiemy sobie, bo łuczników jest potrzebne to i ewentualnie tu mamy bomby, to nie. Bardziej czarodziej, będzie gites.
Yy, tak to się prezentuje, to postaram się też nagrać, ale to jako osobny odcinek. Możemy w sumie coś kupić. dwa T, dwa T. Tu brakuje. To możemy wziąć, bo to jest zarąbiste. Później wam pokażę w następnym odcinku. I to osobno i byłoby na tyle, więc postaram się to jakoś fajnie zmontować i no, do następnego, siemandero.